Nikt za Was nie wybierze Waszego zdrowia, a powierzając swoje zdrowie w ręce innych, możecie tylko skończyć tak jak Jessica. Oddziaływanie estrogenu na organizm nie ogranicza się tylko do jego roli regulatora procesów związanych z prokreacją. Spektrum jego działania jest bardzo szerokie i obejmuje praktycznie cały ustrój. Osłabia działanie hormonów tarczycy, działa antagonistycznie do tyroksyny, podwyższa krzepliwość krwi, przyczynia się do powstawania zakrzepów krwi oraz zwiększa ilość zatorów, powoduje skurcze naczyniowe, zwiększa ryzyko udaru niedokrwiennego mózgu, zwiększa ryzyko choroby serca, powoduje nadciśnienie, powoduje depresję i bóle głowy, prowadzi do utraty cynku i gromadzenia się miedzi. Niedobór cynku powoduje zanik zdolności do rozróżniania poszczególnych smaków, również trądzik, łysienie, zmęczenie, przewlekłe infekcje. Natomiast nadmiar miedzi powoduje niepokój, lęk, depresję, zmiany nastroju, bezsenność, bóle mięśni, stawów, schizofrenię, nawet schizofrenię paranoidalną, jadłowstręt czy właśnie to zachowanie wyuczonej bezradności. Zwiększa odkładanie się tkanki tłuszczowej, czyli pacjentka przybiera na wadze pomimo stosowania diet odchudzających. Zatrzymuje sól i wodę w organizmie. Obniża poziom tlenu w komórkach, powodując niedokrwienie narządów i tkanek. Zmniejsza popęd seksualny. Przyczynia się do zwiększenia ryzyka poronień i niepłodności. Stymuluje podział komórek gruczołu sutkowego. Zwiększa ryzyko raka macicy, raka piersi czy jajników. Przyczynia się do rozwoju włókniakomięśniaków i innych guzów, włączając guz przysadki produkujący prolaktynę. Wpływa na produkcję prolaktyny, która podobnie jak estrogen upośledza pamięć. Jej poziom wzrasta wraz z wiekiem oraz podczas stresu. Powoduje ona osteoporozę. Zwiększa ryzyko chorób autoimmunologicznych, zwiększa ryzyko chorób woreczka żółciowego, opóźnia przedurodzeniowy rozwój mózgu. Nadmiar estrogenu u matki powoduje zmniejszenie rozmiarów mózgu u płodu i powoduje w przyszłości zaburzenia zachowania, na przykład nadmierną aktywność. Mogą powodować napady padaczkowe. Estrogen w dużych, niefizjologicznych dawkach, takich jak na przykład w hormonalnej terapii zastępczej, gdzie podaje się dawki kilkanaście razy większe niż te, które wytwarza kobiecy organizm, stymuluje mózg W podobny sposób jak kokaina czy amfetamina. Estrogen powoduje przedwczesne dojrzewanie płciowe. Stymuluje korę nadnerczy, co powoduje zwiększoną produkcję androgenów, prowadząc do e, maskulinizacji i efektu anabolicznego. Kobiety, u której występuje nadmiar estrogenów, gorzej wypadają w testach na inteligencję i testach fizycznych niż w okresie, gdy hormony są w równowadze. Blokuje pamięć. Osoby z nadmiarem estrogenów mają bardzo słabą pamięć i mają uczucie przymglenia świadomości. Promo-, promieniowanie jonizujące, starość, niedobór tlenu powodują zmiany podobne do tych, jakie powoduje nadmiar estrogenów. Nadmiar estrogenu powoduje bierność, bezradność, depresję, nadwrażliwość, drażliwość, napięcie, niepokój, lęk, halucynacje, urojenia, zaburzenia orientacji, psychozę, agresję, ogólne pobudzenie, bezsenność, pogorszenie pamięci czy płaczliwość. A nadmiar estrogenu powoduje niedobór cynku, magnezu oraz witamin z grupy B. Estrogen przyspiesza procesy starzenia się organizmu, wzrost masy ciała i obniżona przemiana materii. Progesteron jest termogenikiem i spala kwasy tłuszczowe. Obrzęki, odkładanie się wody w organizmie, skłonność do alergii i chorób autoimmunologicznych. Kolejne objawy dominacji estrogenu to niedoczynność tarczycy, wypadanie włosów, niepłodność, torbiele w piersiach i jajnikach, mięśniaki macicy, zwiększone ryzyko zachorowania na raka piersi, jajników, macicy, zaburzenia cyklu miesiączkowego, skrócona faza lutealna, krótsza niż dwanaście dni, krzepy we krwi miesiączkowej, plamienia przed miesiączką, wymioty w czasie ciąży, depresja poporodowa, skłonność do pocenia się, zmęczenie, drażliwość, wahania nastroju, niecierpliwość, napady głodu cukrowego, lękliwość i depresja, bezsenność, uderzenia gorąca, obniżona temperatura podstawowa ciała. Zakłócenia prawidłowego stosunku estrogenów do progesteronu skutkuje sztucznym stanem przypominającym okres okołomenopauzalny. Nadmierne wydalanie cynku i zatrzymywanie miedzi w organizmie. Niedobór progesteronu może powodować również problemy z cerą. Wiecie, jak wiele kobiet, które borykały się z różnymi problemami natury kobiecej, mogły zostać wyprowadzone ze swoich dolegliwości, nawet nie korzystając z moich usług, z moich programów przywracających zdrowie, bo są to kobiety, które rozpoczęły zgodnie z taką instrukcją, którą im dobrałam, stosowanie naturalnego progesteronu.